I znowu jestem na Isza Markt. Spotkaliśmy się z przyjaciółmi. Ja już jadę do domu, ale pokażę Wam, jak to jest pięknie wszystko oświetlone. I tutaj jest ta wieża, na którą wcześniej wjechałam. Dzisiaj nie ma, dzisiaj pada deszcz. Dzisiaj na pewno nie ma takiego widoku. Tam jest ochrona przed wejściem, więc sprawdzają plecaki, wszystko. I zobaczcie, to jest ogromna przestrzeń, ale ja nie chcę już tam wchodzić, bo będę musiała znowu pokazać swoje wszystkie torby, a uwierzcie mi, mam bardzo dużo zakupów, bo wydam 100 euro, słuchajcie, wydam 100 euro i to wcale nie było trudne. To wcale nie było trudne, także muszę powiedzieć mężowi, że 100 euro to tylko na waciki praktycznie można powiedzieć, że w tych czasach starcza, więc niech on nie przesadza i niech on następnym razem, to już teraz to trzeba od 500 euro zacząć, żeby jakieś fajne ciuchy kupić, konkretne, wiecie, ja lubię porządne ciuchy. <laughs> Po prostu lubię ludzi tłum. Dzisiaj poniedziałek, 28 października, więc koniec praktycznie października, a my tutaj, zobaczcie, mamy gorąco, mamy gorąco. W ogóle jakie tu zapachy się jakie tutaj zapachy są. Wszędzie dużo policji jest, więc jest bezpiecznie. Teraz tak przejdę, nie chcę... Dobra, łubu-dubu, więc mam nadzieję, że YouTube mi tam nic nie będzie mówił. Bardzo dużo. A to są takie stoiska, które są poza tym jarmarkiem. I zobaczcie, i jak już wchodzę tutaj w ten rejon, to są takie zapachy, słuchajcie, tu są rybki oczywiście, ale tam jest jakaś piekarnia. Bardzo dużo jest w ogóle tych takich różnych pieczonych rzeczy. No i tutaj, zobaczcie, te prażone migdały. Lubicie? Ja uwielbiam. Uwielbiam, ale po takich rzeczach to idzie się do dentysty, wiecie, ja sobie właśnie tym zęby zepsułam. Tego nie lubię. Owoców w czekoladzie nie bardzo. A tutaj coś takiego jak Haribo i takie pieczone, takie rzeczy jak pączki. No i Haribo, takie tego typu rzeczy dla dzieci. A tutaj mamy dworzec i w dworzu jest pasaż. Pasaż, tam jest Aldi, tam jest chyba Tako, Tico, jakiś ten chleb, sklep taki dla, wiecie, z tymi tanimi rzeczami nazywa. Teddy, o, Teddy. Ja w tym sklepie, szczerze mówiąc, jeszcze nigdy nie byłam i raczej tam nie pójdę, bo takie rzeczy nie są Nie są dobre. No i wchodzę teraz na dworzec. Tak wygląda dworzec Bremen. Już wam trochę robiłam. To jest znak Werder Bremen, naszej, no, Fußball grupę z Bremen. Oni mają tutaj swój stadion Moin Fans, bo ostatnio grali. Werder grała chyba z Freiburg i przegrała. Oj. Tak to wygląda. Dobra, kochani, kończę, bo muszę lecieć dalej. Pozdrawiam.